Cześć! Dzisiejszy temat filmu to nie jest wcale żadne namawianie Ciebie do zmiany profesji w grze, natomiast wydaje mi się, że zdrowy gracz musi wiedzieć, jak funkcjonuje jego organizm nie tylko z perspektywy samych mięśni i stawów, ale również z narządów wewnętrznych. Dlatego w dzisiejszym odcinku zajmiemy się kilkoma badaniami typu pomiar ciśnienia, pomiar tętna, porozmawiamy sobie o wskaźniku otyłości, czyli B M I, a na koniec połączymy sobie objawy czy też układy ciała człowieka z profesją medyczną, która ma największy zakres wiedzy w tym temacie, że w razie konieczności, żebyś wiedział, do kogo się udać. Zaczynamy. W kilku już postach wspominałem o dzieciach z Pekinu, a w zasadzie nastolatkach, którzy mimo swojego młodego wieku mają już problem z nadciśnieniem, co jest bardzo alarmujące. I z jednej strony jest to zupełnie inna kulturowo strefa, z drugiej strony możemy, myślę, mniej bądź bardziej przenieść to na Europę, a przede wszystkim na społeczność e-sportową, ze względu na to, że mamy siedzący tryb życia, e-sportowcy są narażeni na dużą dawkę stresu, a to są dwa czynniki, które predysponują właśnie do wytworzenia nadciśnienia. I może, może się to wydawać głupie, że po co w ogóle badać ciśnienie, a w zasadzie po co to tłumaczyć, ale nawet studenci studiów medycznych mają problem z przeprowadzeniem tego badania. Także w kilku krokach opowiem Ci, o co w nim chodzi. Przystępując do pomiaru ciśnienia, warto pamiętać o kilku kluczowych zasadach. Przede wszystkim nie jest wskazane picie kawy, palenie papierosów i uprawianie aktywności fizycznej na trzydzieści minut przed badaniem, więc najlepszą porą, żeby to wykonać, jest ranek. Poza tym, zanim w ogóle założycie mankiet na swoją kończynę górną, usiądźcie na pięć do dziesięciu minut i odczekajcie ten czas w spokoju. Następnie mankiet zakładamy zawsze na tę samą kończynę. Zwyczajowo jest to kończyna lewa. Wygląda to w ten sposób, aha, mówimy o ciśnieniomierzu naramiennym. Wygląda to w ten sposób, że mankiet nasuwacie na ramię, tak żeby obejmował on biceps i triceps i rurki, które z niego wystają, mają być skierowane w dół w obszarze zagięcia łokciowego. Powinno się wykonać dwa pomiary w odstępie około dwóch minut i średnia z nich to będzie to docelowe tętno z badania. Żeby prowadzić sobie jakąś kontrolę swojego ciśnienia, warto by było przeprowadzać takie badanie raz w miesiącu, powinno wystarczyć w Waszym przypadku. Natomiast interpretacja wyników za chwilę na slajdzie.
Przechodzimy do drugiego badania, jakim jest pomiar tętna. Badanie jest raczej proste, ma pewne komplikacje, natomiast jest bardzo przydatne i warto umieć je wykonywać. Z jednej strony będziesz umiał pomóc komuś przy pierwszej pomocy. Z drugiej strony będziesz umiał kontrolować wysiłek fizyczny, czy też stopień tego wysiłku, ponieważ na przykład w treningu cardio musisz wiedzieć, na jakich zakresach tętna pracować. Z trzeciej strony przyda się ono do kontroli właśnie stanu zdrowia, czy to w kontekście samego układu krążeniowo-oddechowego, czy też w przyszłym materiale poznasz dwie próby przy ocenie zespołu górnego otworu klatki piersiowej i tam też będziemy wykorzystywali to badanie. Także, tak jak powiedziałem, warto je umieć. Badanie to przeprowadza się zazwyczaj na tętnicy promieniowej, czyli tutaj powyżej nadgarstka po bocznej stronie, czyli od strony kciuka, ewentualnie na tętnicy szyjnej. W przypadku chłopaków jest to mniej więcej na wysokości jabłka Adama, tylko że bocznie. Jeżeli znajdziecie już tętnienie i uwaga, tutaj nie przykładacie kciuka, ponieważ bardzo powierzchownie przebiega tętnica i możecie pomylić sobie te uderzenia. Wykorzystujemy albo palec wskazujący, albo palec środkowy. Więc jak już znajdziecie to tętnienie, bierzecie zegarek do ręki i zliczacie ilość uderzeń w ciągu dziesięciu sekund. Następnie wartość tą mnożycie przez sześć i uzyskujecie wynik ilości uderzeń na minutę. To jest wasze tętno. Tętno uzależnione jest od różnych czynników, między innymi od wieku, dlatego podam Ci w tym rogu wartości dla poszczególnych okresów życia, jakie powinieneś mieć w tętnie spoczynkowym. I to tętno spoczynkowe to jest bardzo ważna kwestia, ponieważ na szybkość bicia serca będzie też wpływała aktywność fizyczna, jakiś stres i kilka innych czynników, więc upewnij się, że nic takiego nie miało miejsca przed badaniem. Jeżeli Twoje wyniki są w granicach normy albo zbliżone, wszystko jest w porządku. Jeżeli odbiega jakoś znacznie, najpierw zastanów się, czy właśnie nie zaistniał wcześniej jakiś czynnik, który mógł wpłynąć na tętno. Jeżeli nie, to warto byłoby się udać do lekarza i to skontrolować. Przechodzimy do ostatniego badania, czyli wykorzystamy sobie wskaźnik B M I do oceny otyłości. I zdaję sobie sprawę, że ten wskaźnik nie jest idealny, ma masę mankamentów, można się w wielu sytuacjach do niego przyczepić, ale dla takiego normalnego człowieka jest on jak najbardziej ok, żeby oszacować stan jego sylwetki. Żeby wyliczyć B M I, musimy masę ciała w kilogramach podzielić przez wzrost w metrach i ten wzrost podnosimy do kwadratu. I żeby to wszystko zwizualizować, to za chwilę zobaczysz slajd, gdzie jest podany przykład i pod nim będą interpretacje do otrzymanego wyniku.
I przechodzimy do ostatniej kwestii, czyli połączenia układu ciała człowieka ze specjalizacją medyczną, która ma największe pojęcie w danej kwestii. I nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział kilku słów wcześniej. Otóż ten sam objaw bądź grupa objawów może wynikać z dysfunkcji różnych układów w naszym ciele. I na przykład to, że Wam nie działa tarczyca, nie znaczy, że trzeba na siłę iść do endokrynologa i tam szukać pomocy. Bo warto się cofnąć i popatrzeć na ciąg przyczynowo-skutkowy i to jest jeden z wielu przykładów. Na przykład, jeżeli Wasz układ pokarmowy będzie działał w nieprawidłowy sposób i Wasze ciało nie będzie przyswajało jodu, no to to sprawi, że tarczyca będzie działała nieprawidłowo, więc pójście do endokrynologa i pakowanie w siebie odpowiednich lekarstw nie jest rozwiązaniem, bo wypadałoby pójść gdzieś indziej, spróbować naprawić problem z układu pokarmowego i układ hormonalny czy też wewnątrzwydzielniczy zacznie prawidłowo działać. Dlatego też nie trzymajcie się na sztywno tej rozpiski, którą zobaczycie za chwilę. To jest pewien drogowskaz dla Was, że jak już macie jakiś objaw, to tak, żebyście wiedzieli, gdzie zacząć szukać. Natomiast pamiętajcie, żeby zawsze dopytywać i zawsze stawiać pytanie dlaczego. Dlaczego dzisiaj mam problem z tarczycą? Dlaczego dzisiaj mam problem z wątrobą, skoro wczoraj czy tam miesiąc temu jeszcze go nie było? W naszym ciele nic nie dzieje się bez przyczyny. Mam świadomość, że jest dużo więcej specjalizacji i ta tabelka, którą zobaczyliście, jest trochę ogólna. Natomiast jeżeli będzie taka konieczność, żebyście trafili do osoby, która gdzieś tam wężej się zajmuje jakimś zagadnieniem, to na pewno zostaniecie do niej skierowani. To tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że wyciągnąłeś z niego jakąś wartość dla siebie. Te trzy testy bardzo proste, ale bardzo przydatne w życiu codziennym. Jeżeli Ci się podobało, zostaw subskrypcję, daj łapkę w górę, udostępnij znajomym i widzimy się za tydzień. Siema!